Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Tak jak mówiłem wczoraj, tak dzisiaj jest mocna promocja powitalna. Kupon za 2 zł daje Ci 600 zł i to może być kupon na przykład na zwycięstwo z Ligi Mistrzów, oczywiście Barcelony, to może być zwycięstwo Realu, Borussii Dortmund albo Bayernu. Powiem o tej promocji zaraz nieco więcej, bo przy Lidze Mistrzów to jest mocny temat. 2 zł daje 600 zł. Zaraz o tym pogadamy. Oczywiście na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, niewątpliwie pomaga to wszystko pchać do przodu. Jestem mega wdzięczny. Pogadamy sobie zaraz o kuponach. Jak zawsze mamy blok promocyjno-reklamowy, 2-2,5 minuty potrzebuję. Jak chcesz, to sobie tam śmigaj do kuponów, nie ma najmniejszego problemu. Ja od razu zacznę od tej promocji powitalnej, bo wiem, że to jest promocja, na którą przy Lidze Mistrzów sporo osób czeka. 2 zł daje 600 zł w Superbecie i już tłumaczę, jaka jest procedura odbioru promocji powitalnej. Generalnie nie jest to nic skomplikowanego. Jeżeli chciałbyś sobie taką promocję odebrać, pierwszy krok, oczywiście założenie konta w Superbet z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta wystarczy, że zaakceptujesz zgody marketingowe, potem zweryfikuj sobie konto gracza, to 2 minuty zajmuje, i depozyt. Trzeba wpłacić minimum 50 zł, żeby zapisać się do promocji na Ligę Mistrzów. Jak to zrobiłeś? Fantastycznie. Bierzesz udział w promce i jedyne, co musisz zrobić, to z tych 50 zł zagrać za 2 zł. Zwycięstwo dowolnej drużyny z dzisiejszych lub jutrzejszych meczów Ligi Mistrzów. Ja tłumaczę na przykładzie tych największych faworytów. Grasz na przykład za 2 zł zwycięstwo Barcelony, albo Bayernu, albo BVB, albo Realu Madryt. To jest twój wybór. Wybierasz sobie jedną drużynę, która twoim zdaniem na pewno wygra i dajesz to za 2 zł. I tyle, i czekasz. Jeżeli ta wybrana drużyna wygra, to 600 zł wpada w bonusie na twoje konto gracza w Superbet w przeciągu 72 godzin. No prościutki temat. W mega skrócie pierwszy krok to jest założenie konta z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, wpłata minimum 50 zł i pamiętaj, żeby z konta głównego za 2 zł, nie za freebet, bo jeszcze freebet w nagrodę dostaniesz, że konto założyłeś, żeby z konta głównego za 2 zł zagrać zwycięstwo dowolnej drużyny z Ligi Mistrzów. Wybierasz sobie na przykład Real Madryt, grasz ten Real za 2 zł i jak Real wygra, to w przeciągu 72 godzin dostajesz te 600 w bonusie. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link dedykowany do tej promocji. Można działać. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście mamy konkurs na Facebooku. Obstawiamy.info, nasza strona na fejsie, zapewne 200 zł w Superbecie jest rozdawane. Weź se zerknij, o co tam chodzi, bo to generalnie daily konkursy praktycznie są, nie? Prawie że codziennie rozdawane jest 200 zł. Link do Face'a, no pewnie będzie trzeba wytypować dokładną liczbę goli w kilku meczach z Ligi Mistrzów i tyle, nie? Link do Face'a znajdziesz w opisie pod filmem, pierwszy link od góry, a drugi link od góry to jest, bratku, link do naszej grupy, na której mamy, rozwijamy sobie powoli tą grupkę, 5,5 tysiąca ludzi, typerów i codziennie są publikowane typy z argumentacją i uzasadnieniem, co więcej, liczone są statystyki tym typerom. Ty doskonale będziesz wiedział, kto jak typuje. Serdecznie zapraszam do grupy. Link do grupy również w opisie pod filmem i to jest drugi link od góry. Na pewno to znajdziesz. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście konkurs tutaj na YouTubeku. Co trzeba zrobić?
żeby powalczyć o klasyczne dwie dychy na grę w Superbecie. Ty subskrybować kanał Obstawiamy trzeba, bez tego się nie uda. Łapę w górę zostawiasz pod tym filmem i w komentarzu typujesz dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sportingiem a Manchesterem City dopisujesz swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału za, czyli standard. Pozwolę sobie przejść do kuponów na dzisiaj, czyli do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 kuponów na dzisiaj. Jest na przykład kupon od Artura na 36,5 tysiąca złotych, czyli generalnie jest jak zawsze grube granie. Zaczynamy od kuponu Miłosza, który 12 razy typował, 8 razy trafił, więc to wygląda całkiem ok. 6501 profitu mamy i 2 razy 750 zł, czyli omijamy na dzień dobry dodatkowy podatek 1688 razy 2 i 2 razy BTTS. BTTS w spotkaniu, proszę Ciebie, Liverpoolu i Bayeru Leverkusen. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze tych drużyn rozgrywane w weekend, no to Leverkusen w piątek, no to taki mały weekend. W piątek zremisował Bayer Leverkusen na własnym terenie ze Stuttgartem 0-0, dosyć niespodziewany wynik, bo to ekipy dosyć overowe, a tutaj bez goli było. Liverpool wyciągnął zwycięstwo z Brighton, bo oni tam dość długo przegrywali, chyba do 70 minuty i udało się wygrać 2-1. Tu mamy propozycję zakładu na to, że jednak obie drużyny gola strzelą i mamy trochę taki mecz zagadkę. Slovan Bratysława, Dynamo Zagrzeb, czyli są to pewnie ekipy, które no nie wszyscy na co dzień śledzą, tak jak te mainstreamowe, główne, topowe ligi, nie? Tutaj mamy, słuchajcie, propozycję na to, że jedni i drudzy też rzucą minimum jednego gola. Jeżeli chodzi o do tej pory rozegrane spotkania Slovana w Lidze Mistrzów, to są 3 mecze. Bilans goli, uwaga, 1, 11. 11 goli stracili, jedną brameczkę strzelili, oni stracili 5 goli z Celticiem, 4 gole z Manchesterem City i 2 gole z Gironą. Jeżeli chodzi o Dynamo Zagrzeb, no to oni mają bilans 6-11, z czego 9 straconych goli z Bayernem Monachium. 2 BTTS-y od Miłosza za grubą kasę, trzymam kciuki i lecę dalej do kuponu od Wiktora, do kuponu weterana, bo Wiktor 52 kupony pograł, 20 trafił, ale cały czas trzymał profit. Mądre stawkowanie, trochę farta. 1400 zł profitu zostało i jest ładowane za 790 na 1, 777 PLN-ów, szczęśliwa siódemka w ewentualnej wygranej. Mamy sklejkę na spotkanie PSV, czyli tak, mamy PSV z Gironą na własnym terenie, nie może przegrać. A, tu jest tak, zakład na to, że nie mogą, że wygrają albo zremisują pierwszą i drugą połowę, czyli po prostu, że ani pierwszej, ani drugiej połowy nie przegrają. Do tego sklejka na spotkanie Borussii Dortmund ze Sturm Graz, tutaj under 6,5 goli, czyli maksymalnie 6 goli możemy w tym meczu zobaczyć, ale do tego minimum 2 gole też muszą być, czyli taki przedział under 6,5, over 1,5, gol w pierwszej połowie i zwycięstwo BVB. Sklejka na 1777 zł od Wiktora. Idziemy do tego najmocniej granego kuponu na dzisiaj, jest to debiut od Artura, 4300 zł na 36 591 PLN-ów. I co my tu mamy? Mamy zwycięstwo PSV Eindhoven z Gironą, czyli czysto faworyt. Ekipa grająca u siebie, ekipa dobrze grająca w Holandii mimo tej ostatniej, znaczy dobrze, wybitnie, mimo tej ostatniej porażki z Ajaxem, chyba w sobotę, no to mają wygrać. Do tego gole underdogów. Milan ma strzelić minimum jednego gola z Realem na wyjeździe, Sturm Graz ma strzelić minimum jednego gola na wyjeździe z Borussią Dortmund, Liverpool, Bayer Leverkusen, minimum 3 gole w meczu strzelać obojętnie kto ma te gole i jeszcze minimum jeden gol Sportingu. Jak mi się ten gol Sportingu podoba, kurs spada generalnie, nie? I to nie dziwi, patrząc na ostatnią grę Manchesteru City. No jest mocna sklejka, czyli tak naprawdę mamy tutaj 3 gole underdogów, no bo Milan, Sturm i Sporting są underdogami, jeden over 2,5 goli w meczu Liverpoolu i Bayeru Leverkusen i do tego zwycięstwo faworyta PSV Eindhoven i na papierze ten kupon nie wygląda najgorzej. Najbardziej bałbym się mimo wszystko chyba tego gola Sturm Graz, chociaż też Borussia nie jest taką ekipą, która no nie traci nic albo traci bardzo mało, nie? 36 591, czekam aż kolejny taki kupon siądzie, bo z tych kuponów, z takich grubych kuponów to ostatnio jakaś taka dłuższa przerwa, znaczy dłuższa, z miesiąc taki mocny nie siadł, więc trzymam kciuki, żeby w końcu coś oddało. No zresztą nie co dzień takie kupony są grane, nie? Idziemy dalej do kuponu Roberta, typował raz, trafił ostatnio kilka dni temu ten kupon 1074 zł profitu. Mamy dubelka na rzuty rożne. Celtic z Lipskiem, czyli sprawdzamy ostatnie mecze tych ekip, jeżeli chodzi o spotkania Celticu, dowożą te rożne. 9, 13, 11 w trzech ostatnich rozgrywanych meczach, 10, 6, 12 w trzech ostatnich meczach Lipska, czyli ciut gorzej, ale generalnie te rożne się pojawiają. No i Real z Milanem, ostatnie mecze Realu 13, 15 i 8, czyli to dobrze wygląda. 6, 8, 12, jeżeli chodzi o Milan, czyli ciut gorzej, ale mimo wszystko no tutaj celuje sobie w dwa overy rzutów rożnych Robert w walce o drugi trafiony kupon z rzędu, oczywiście z dwóch podanych. Dalej mamy podobną sytuację, bo Piotr też kilka dni temu trafił 1 na 1, 1304 profitu i z tego 1304 profitu mamy tysiaka ładowanego na dwa typy. Zwycięstwo Realu, czyli tutaj jednak bez żadnych kombinacji zwycięstwo faworyta, wiadomo, że Liga Mistrzów, mówi się tak, nie? Że Liga Mistrzów to jest Liga Realu Madryt. No tutaj mamy proponowane czyste zwycięstwo i overka 2,5 goli w meczu PSV z Gironą. To co mówiłem, słuchajcie, no PSV 3-2, porażka w sobotę z Ajaxem, 5 goli w jednym meczu. Girona 4-3, zwycięstwo z Leganes, 7 goli w jednym meczu, więc mecze weekendowe naprawdę obfitowały w gole, jeżeli chodzi o te ekipy. Tu jest proponowany klasyczny over 2,5 goli na 2166. Trzy kupony przed nami, jeden z nich jest od Wiktora, który również kilka dni temu bardzo ładnie trafił kupon 1 na 1, 2156 zł czystego profitu i za 656. Za końcówkę jest ładowane na 1587.
Teraz widzę, co to jest. Sporting minimum 2 gole. Okej, umówmy się, szanowny pan Gyökeres szaleje. Szaleje, jeżeli chodzi o drużynę Sportingu, jeżeli chodzi o spotkania na portugalskich boiskach. No jest szaleńcem, nie? Oczywiście w pozytywnym znaczeniu tego słowa. City troszkę męczy bułę. Jestem turbo ciekawy tego meczu, czy Sporting będzie w stanie postawić się Manchesterowi City. Zdaniem Wiktora na tyle się postawią, że strzelą minimum 2 gole. Singiel za 656 zł. Bardzo mocno trzymam kciuka, żeby to się zazieleniło. Dwa kupony przed nami, jeden z nich jest od Przemka, 15 podał, 7 trafił, 5000 profitu, bardzo dobrze trzymany profit. I mamy, słuchajcie, tak, Girona ma nabić rzuty rożne, czyli linia drużynowa na overka rzutów rożnych Girony, 6-5-7. Tak biją rożne w ostatnich trzech meczach, czyli biją rożne po prostu bardzo dobrze w fajnych ilościach. Lipsk nie może przegrać i minimum 2 gole w meczu wyjazdowym z Celticiem musimy zobaczyć. I Juventus też ma nabić rożne w meczu wyjazdowym z Lille. Juve też ostatnio dobrze drużynowo samo bije rożne, bo to jest odpowiednio 10, 5 i 4 kornery w trzech ostatnich meczach, czyli na tym kuponie dwie linie drużynowe na kornery, no i ten Lipsk z podpórą i overem 1,5 gola. Ostatnia propozycja na tym filmie jest od Adriana, 3 na 5 trafione, 3100 zł czystego profitu. W kartony leci Adrian Slovan. Proszę Ciebie, z Dynamem Zagrzeb mamy propozycję na overa kartonów. To samo dotyczy się meczu Realu z Milanem, czyli tutaj w tych spotkaniach akurat Adrian upatruje chociaż kilku kartek pokazanych przez arbitra, proponowane overy kartek, no i over 2,5 goli w meczu Celticu z Lipskiem, czyli też tak klasycznie bez kombinacji, jeżeli chodzi o ten akurat typ. 3 gole w meczu, kartony na overa i Adrian zadowolony. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiejszym filmie, to tyle. Przypominam Ci, jest 6 stów do odebrania z kuponu za 2 zł. Tak, możesz zagrać sobie kupon za 2 zł, jeżeli dobrze zagrasz, to 600 zł dostaniesz. Promocja jest w Superbecie do odebrania. Jeżeli nie masz tam konta, to teraz do Ciebie gadam. Możesz sobie promocję odebrać na Ligę Mistrzów z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Wystarczy, że założysz sobie konto z tego linku. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza, czyli to, co robi się zawsze. I trzeba zrobić depozyt minimum 50 zł. Wpłacasz 50 zł, jesteś zapisany do promocji na Ligę Mistrzów i teraz najważniejsze. Jedyne, co trzeba zrobić, to z tych 50 zł z konta głównego depozytowego zagrać sobie zwycięstwo dowolnej drużyny z wtorkowych lub środowych meczów Ligi Mistrzów. Ja tłumaczę na przykładzie największych faworytów, czyli z tych 50 zł za 2 zł grasz na przykład zwycięstwo Barcelony, na przykład zwycięstwo Bayernu, na przykład zwycięstwo BVB, na przykład zwycięstwo Realu. Obojętnie, wybierasz. Liczy się pierwszy zagrany kupon. Jeżeli wybrana przez ciebie drużyna wygra, 600 zł w przeciągu 72 godzin dostajesz na swoje konto gracza w Superbet i tyle. Można działać, osoby zainteresowane. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Serdecznie zapraszam. Nie wiem, jak dzisiaj z live'em. Damy znać na Discordzie. Link do Discorda w opisie pod filmem, bo jeszcze nie jest ustalone. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, pozdro siema, elo, no i nara!